No, gdybym brał pieniądze, gdybym nie był monarchistą, ale brał pieniądze od monarchy, no to też by się pewno obrażał, że głoszę na przykład hasła demokratyczne. No nie ma rady. Ja jestem niezależnym posłem i nienawidzę tego ustroju. Nienawidzę tego ustroju. Podejrzewam, że gdyby nie było demokracji, tylko monarchia, to jako doradca monarchy miałbym większe wpływy niż tutaj. Tu sobie mogę pogadać, proszę pana. Ja sobie gadam od 60 lat mniej więcej i co z tego wynika? Nic. Nic, mogę sobie pogadać.
No jak to jest pan niezależnym posłem? Jest pan bardzo zależnym posłem. Został pan wybrany z list pańskiego ugrupowania, z partii Korwin w ramach koalicji Konfederacja. Jest pan członkiem klubu, przepraszam, koła parlamentarnego Konfederacja. Jest pan jak najbardziej zależnym posłem w trybach demokratycznego systemu. Więc proszę nie mówić tfu demokracja, bo to nas wszystkich bardzo boli i jest to bardzo niesprawiedliwe.
Bardzo dobrze, pana to boli. Bardzo się cieszę.